Halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike. Jesteśmy dzisiaj na uproszczonym, tylko mam lagi, przepraszam was za gówno, no zaraz nie wytrzymam z tym grą.
Na skrzydłowym, a nie na uproszczonym.
A jest ze mną Patryk i więc przywitaj się.
Witam, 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 witam. Serdecznie.
No. Nie, może zaraz to gówno się jakoś odwiesi, po prostu mnie tak denerwuje mnie ta gra, że dajcie spokój. Jest niby 100 FPS.
Nie wiem, ale wiem, że pierwszą rundę.
Jakaś gówniana muzyczka jest.
Dobra.
Ogółem to on siedzi koło mnie, tylko musimy tak gadać, po prostu potem nie słychać. No nie, zaraz nie wytrzymam. Chłop z awką, czy ze scoutem? Ze scoutem mnie zabił. Nie, no ja tak nie będę grał. Przy takich lagach.
Nie da się grać.
No bez kitu.
Jebane. Nie umiem grać.
Nie da się. Jak gadam do ciebie, a ty siedzisz koło mnie, to jest podwójny głos. Ty gadaj przez to, ja normalnie tak gadam.
Wejdzie.
O, odwiesił się w końcu. Kurwa, może go normalnie pograć może. Teraz jedę tutaj. Tak mam lagi.
Nie tu.
Zabiłem.
Jak ja dostałem? Jeden z...
Jeden w kanale.
Jaki kurwa jebana raz, pierdolę, z niego. Jak się schowałem. Ja ich raszuję. Ja raszuję dół, a ty idź w prawo.
To raszuj. Czemu teraz muzyczkę z CS-a?
Co?
Czy tylko wyciszę sobie muzykę? Dobra, jestem z powrotem.
Mam... Gdzie?
Ma... Ty żyjesz jeszcze? Flash.
Gdzie?
Tu wychodzi. Dobra, nic mu nie... 14 HP mu trafiłem. Jesteś nienormalny. A WP masz. Poczekaj, wceluj się. Nie tak. Czekaj, stój. Czekaj. Nie wiem, chyba od pleców ci nie wejdzie.
Czemu ósmym? No dobra, masz szczęście, ugrałeś.
Wyplątował.
Dobra, czekaj, tylko mu odpiszę. No. Co chcesz?
AWP mi daj, leci ze mną.
Dobra, miałem chwilę, muszę coś odpisać. Powoli, nie?
Dobra,
Dwie strony, jeden kałach, dostałem banie.
Cheat. Od razu, kurde, zrobię. Zgłaszę ich.
Po co? To zgłasz. Bez kit. Tak mówisz, że cheatują, no to dobra. XD. Chyba Kevlara nie kupuję. Czemu napisałeś tak brzydko na czacie? No nie no.
Co pierdolę, nie da się.
Przestań przeklinać, co to ma być family friendly. Ja idę do góry.
Trzeba ich zraszyć.
Idę do góry, chcesz to srasz.
Zrobię. Oni raszują, to nie. To
O, on wiedział, gdzie ja będę.
No mówię, że ma cheaty, no to ma.
Idę jeszcze raz tam. Zobaczymy.
Idę się wcelować, może. Tak z dupy banie to dostaję. Czemu tak późno strzeliłeś? Ryj.
Już go trafiłem jednego.
No banie dostał.
Wiem. Że ja dostałem, to wiem. Kurde. Brakuje mi dwa zwycięstwa do rangi, więc...
Dobra. Tak tego nie wygramy.
Ostatni jak plec.
Jak on nam plecy zrobił? Aha, już wiem, drzwi. No tam drzwiami wyszedł. Mógł. Nie, on nie mógł. Chyba że pod tunelem przeszedł.
Chodź.
No.
Ja idę drzwi.
Dwóch, dwóch, dwóch stron. Co to jest? Co to jest? Co to jest? On cię nie widzi, to jest najlepsze. Wow. Wow, daddy. Oh my goodness. Co to jest? Dobra, może być. No, ja nie trafiłem. Sorry.
Zamknij się grę.
Przegraliśmy. A więc, moi drodzy, to było wszystko w tym odcinku. Łapka w górę, subik i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!